Praktycznie o digitalizacji H R. Wszystko, co chcielibyście wiedzieć o digitalizacji H R, ale baliście się zapytać. Nazywam się Katarzyna Jaśniewicz i w studio Unit for Teta goszczę praktyków transformacji cyfrowej. Elektroniczne teczki pracownicze to jeden ze standardowych obszarów digitalizacji H R w ostatnich latach. O wymogach dotyczących prowadzenia akt osobowych w formie elektronicznej, zgodnie z obowiązującymi przepisami, będę dzisiaj rozmawiać z mecenasem Karolem Brucko-Stępkowskim z Kancelarii S B S. Dzień dobry, Karol.
Dzień dobry, cześć Kasia.
Od kilku lat współpracujemy przy implementacji różnych rozwiązań, między innymi przy digitalizacji w H R-ze i digitalizacji dokumentów kadrowych. Powiedz proszę naszym słuchaczom kilka słów o Twoich doświadczeniach w tym obszarze, no i ogólnie o sobie, czym się zajmujesz.
Więc ja jestem radcą prawnym w Kancelarii S B S we Wrocławiu, no i rzeczywiście nasz przedmiot działalności w dużej części obejmuje doradztwo klientom w różnych aspektach ich działalności gospodarczej. Jednym z tych aspektów, czy dwoma takimi aspektami jest na pewno prawo pracy, jak i ochrona danych osobowych. A ten temat digitalizacji dokumentacji pracowniczej, no, wiąże się z oboma tymi zagadnieniami, to znaczy zarówno z obowiązkami pracodawcy dotyczącymi prowadzenia tej dokumentacji pracowniczej, który to obowiązek no, istnieje od wielu lat, tylko wcześniej on miał formę papierową, no jak i z kwestiami RODO, no bo oczywiście takie teczki yy, czy akta osobowe pracowników no, zawierają po prostu bardzo dużą ilość danych osobowych, w związku z tym yy, z ich gromadzeniem, z ich przetwarzaniem no, związany jest szereg obowiązków dotyczących no, przede wszystkim ich zabezpieczenia, ich dostępności. Więc to zagadnienie jest, można w tym sensie powiedzieć, interdyscyplinarne, po, powiązane z prawem pracy oraz z ochroną danych osobowych.
To prawda, ten temat jest bardzo obszerny, dlatego dzisiaj na podcaście skoncentrujmy się na elektronicznych aktach osobowych. I tak jest to temat dosyć spory, ale myślę, że troszeczkę będziemy mogli zawęzić, e, tematykę dzisiejszego spotkania. Mm, a teczki osobowe w postaci cyfrowej stanowią znaczący element elektronizacji H R-u. Zacznijmy może od momentu, gdy specjalista do spraw kadr zamiast obsługiwać teczki papierowe, przesiada się na elektroniczne akta. Czy wiedza o prowadzeniu dokumentacji w formie papierowej, tych akt osobowych w formie papierowej, w jakiś sposób, y, przekłada się na prowadzenie akt elektronicznych? Jak to jest?
No, zdecydowanie przekłada się, dlatego że sama struktura akt osobowych, ona się zasadniczo nie zmieniła. Czyli tak jak te akta osobowe były prowadzone dotychczas w formie papierowej, Tak samo ma, muszą być teraz, czy mogą być teraz prowadzone w formie elektronicznej, natomiast elementy tych akt osobowych pozostały niezmienne. Czyli tak jak do tej pory akta osobowe dzieliły się na cztery części A, B, C oraz D, tak samo akta osobowe elektroniczne także są na te części podzielone. Różni się jedynie forma gromadzenia tych danych. Forma, która z założenia ma być łatwiejsza, bardziej przystępna, no bo oczywiście coraz więcej firm decyduje już teraz z takich tradycyjnej dokumentacji, w związku z tym, że jest to no, mniej praktyczne, trudniej jest zapanować nad dokumentami papierowymi w stosunku do dokumentacji elektronicznej. No i jest to też uciążliwe dla takiej dokumentacji papierowej, no, niezbędne jest przeznaczenie jakiegoś, jakiejś powierzchni, jakichś szaf, gdzie one mogłyby być składowane. Natomiast dokumentacja elektroniczna no w tym sensie jest prostsza do prowadzenia, gdyż taki dokument elektroniczny przetwarzany w systemie no może być na różne sposoby przenoszony, przemieszczany. Mogą być także, także dostęp do takiej dokumentacji jest ułatwiony, więc oprócz tej warstwy takiej techniczno-organizacyjnej, cała wiedza, jaka była związana dotychczas z prowadzeniem akt osobowych, no pozostaje taka sama.
Mhm. Mhm. Mhm.
Różni się aspekt techniczny zasadniczo.
Powiedziałeś tutaj o tych różnicach, różnicach w technologii, a czy mamy też różnice w podejściu do ochrony danych osobowych? Co tutaj byś takiego wypunktował, na co trzeba zwrócić uwagę, gdy przesiadamy się z papieru na, na wersję elektroniczną pod kątem RODO?
No oczywiście akta osobowe zarówno w formie papierowej, jak i w formie elektronicznej muszą być chronione, bo zarówno takie akta, jak i zarówno akta w formie tradycyjnej papierowej, jak i w formie elektronicznej zawierają dane osobowe, które podlegają ochronie.
Mhm.
No, natomiast no, różni się sposób ochrony ze względu na różne ryzyka, jakie wiążą się z przetwarzaniem tych różnych form akt osobowych. Przy aktach osobowych w formie papierowej wiadomo, że dostęp, nieuprawniony dostęp do takich akt no, wiązał się z fizycznym, z możliwością fizycznego dostępu do miejsca, gdzie te akta były zgromadzone.
Mhm.
Czyli tam kwestie zabezpieczenia takich akt osobowych, na przykład przed nieuprawnionym dostępem, no, ograniczały się do kwestii zamykania pomieszczeń, zamykania szaf, weryfikowania osób, które do takich pomieszczeń miałyby mieć dostęp. W przypadku natomiast akt elektronicznych łatwość dostępu to jest z reguły, to jest przede wszystkim, czy, czy łatwość dostępu to jest jeden z elementów, który jest korzyścią płynącą z możliwości prowadzenia akt osobowych w formie elektronicznej, no ale jednocześnie z drugiej strony no, wiąże się z tym szereg ryzyk, dlatego że potencjalny nieuprawniony dostęp do akt osobowych może dotyczyć szerszego grona osób. Nie jest już potrzebny fizyczny dostęp do miejsca, w którym dane osoby są gromadzone, tylko w sposób zdalny jakaś osoba nieuprawniona mogłaby do takich akt osobowych ten dostęp uzyskać i się z nimi zapoznać.
Mhm.
Więc na pewno sam obowiązek zabezpieczenia pozostaje ten sam, natomiast różnią się metody teraz zabezpieczenia. W tym momencie potrzebne są zabezpieczenia systemu informatycznego, zabezpieczenia oprogramowania, które uniemożliwią osobom, które, upoważ- które nie mają upoważnienia do dostępu do akt osobowych, aby do tego systemu się dostać. A drugim elementem jest kwestia zabezpieczenia tych akt osobowych przed zniszczeniem. W przypadku akt osobowych w formie papierowej, no zniszczenie zasadniczo polegało na fizycznym zniszczeniu papierów, które, na których te dane osobowe się znajdowały.
Mhm.
Mogło to nastąpić w wyniku jakiegoś pożaru czy powodzi. Natomiast no, w przypadku systemu informatycznego tych przypadków fizycznego zniszczenia nośników, na których są zgromadzone dane osobowe, jest więcej, no bo to mogą być różnego rodzaju ataki hakerskie, uszkodzenia systemu, więc, więc w tym wypadku z kolei konieczne jest robienie różnego rodzaju backupów.
Mhm. No ja myślę, że te backupy to tutaj są też taką fajną różnicą, bo z jednej strony oczywiście mówisz o tej konieczności, że trzeba robić te backupy, bo, bo mogą być pewne podatności na ataki czy na zniszczenie elektronicznej dokumentacji, no ale z drugiej strony trudno sobie wyobrazić backup całego archiwum papierowego, a backup archiwum elektronicznego jest możliwy. Także można powiedzieć, że to tak, no mamy pewien balans, tak? Mamy jakieś, z jednej strony mamy jakieś zupełnie nowe wymagania, ale z drugiej strony też zupełnie nowe możliwości.
To prawda, to prawda, czyli to, co powiedziałaś teraz, to z jednej strony wskazuje, że ryzyka dotyczące zniszczenia dokumentacji pracowniczej w formie papierowej były mniejsze, bo mniejsze jest ryzyko wystąpienia pożaru całego archiwum, zalania archiwum czy kradzieży archiwum, no bo to wtedy ktoś musiałby podjechać jakąś ciężarówką i załadować wszystkie papiery i odjechać.
Mhm. Mhm.
Więc te ryzyka były mniejsze, natomiast rzeczywiście było tak, że jeżeli takie ryzyko się ziściło, no to w zasadzie nic nie można było zrobić, bo nie było backupu, tak jak mówisz.
Mhm. Mhm.
Czyli, a były przypadki pożarów archiwów, w których no bezpowrotnie dokumenty były utracone.
Mhm.
W przypadku systemu elektronicznego te ryzyka tych ryzyk jest więcej, czyli te zabezpieczenia muszą być bardziej takie wszechobecne, ze względu zarówno na możliwość dostania się do systemu z zewnątrz, jak i uszkodzenia systemu z wewnątrz, nieupra- jakiegoś błędu w, systemu, w systemie i tak dalej. Natomiast z drugiej strony wystąpienie tego, tej sytuacji no powoduje, że ilość środków, które nam pozwalają odzyskiwać te dane i je zabezpieczać, jest po prostu większa niż w takiej tradycyjnej formie.
Powiem Ci, że zastanawiam się jeszcze nad jedną sprawą a propos tych dwóch form i jak to prowadzimy, bo oczywiście jak prowadzimy sobie w archiwum w jakiejś postaci, załóżmy, że w papierowej, to część dokumentów dociera do nas w postaci elektronicznej od pracowników, może się zdarzyć taka sytuacja. I mamy też taką sytuację odwrotną, że jak prowadzimy akta osobowe w formie elektronicznej, no to może się zdarzyć, że coś do nas dotrze w formie papierowej. I zastanawiam się, co robić w takich przypadkach. Czy to jest kwestia, że musimy na boku prowadzić archiwum w innej postaci, czy możemy sobie z tym jakoś poradzić?
No, oczywiście można sobie z tym poradzić, bo to jest całkowicie typowy przypadek.
Mhm.
Akurat jeżeli chodzi o dokumenty pochodzące od pracowników, niezwykle rzadko zdarza się, aby pracownicy składali dokumenty w formie elektronicznej. Dlatego, że o ile pracodawca posiada takie instrumenty jak podpis kwalifikowany czy pieczęć elektroniczną, o tyle pracownicy rzadko takie instrumenty posiadają i raczej, i raczej trudno jest wymagać od pracownika, aby podpisał dokument w formie elektronicznej. To są,
No, szczególnie stare świadectwo pracy z innego zatrudnienia, prawda? <laughs> No to.
tak, to są raczej wyjątkowe przypadki, kiedy pracownik podpisuje coś w formie elektronicznej, więc zwykle te dokumenty przychodzą do pracodawcy w formie papierowej.
Mhm.
Natomiast to jeszcze oczywiście nie wyklucza prowadzenia dokumentacji pracowniczej w formie elektronicznej, bo taki dokument można zdigitalizować. Digitalizacja takiego dokumentu polega na zeskanowaniu go oraz opatrzeniu takiego skanu podpisem kwalifikowanym lub pieczęcią elektroniczną. I taki dokument w tym momencie jest już dokumentem w formie elektronicznej, którego można dołączyć do, elektroni- do dokumentacji pracowniczej, którą pracodawca prowadzi w formie elektronicznej. Oczywiście z taką digitalizacją dokumentów, które oryginalnie zostały stworzone w formie papierowej, wiąże się kilka obowiązków. No podstawowy obowiązek to jest oczywiście to, aby on był czytelny. Nie można digitalizować dokumentów i to się niestety czasami w praktyce zdarza,
Mhm.
w taki sposób, że dokument elektroniczny jest nie do końca czytelny i aby zobaczyć, co na nim jest, trzeba go porównać z oryginałem. Musi być tak zdigitalizowany dokument, aby, aby bezpośrednio z tego dokumentu elektronicznego można było zapoznać się z jego treścią bez konieczności sięgania do oryginału.
No to rzeczywiście w przypadku dokumentów, nie wiem, pisanych jeszcze kiedyś na maszynie na przykład, tak, na takiej kiepskim papierze, papierze kiepskiej jakości, no to rzeczywiście digitalizacja to jest wyzwanie, także na pewno trzeba podkręcić trochę parametry chociażby skanowania, żeby to było czytelne.
Tak, ale to się dzieje generalnie.
Mhm.
To nie jest problem nie do przeskoczenia. My widzimy, że coraz więcej firm przechodzi na te dokumenty elektroniczne. Widzą po prostu wiele z tego korzyści, jak rozumiem, zarówno jeżeli chodzi o kwestie, kwestie praktyczne, jak i funkcjonalne, więc zadają sobie, można powiedzieć, ten trud, aby te dokumenty, które oryginalnie były w formie papierowej, przenieść na wersję elektroniczną i, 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 w takiej, i w takiej formie funkcjonować.
Mhm. Mhm. Powiem Ci, że rozmawiając z klientami, z różnymi firmami o digitalizacji teczek i w ogóle dokumentacji elektronicznej, to często pada takie pytanie, czy ja na pewno potrzebuję jakiegoś specjalnego narzędzia, żeby obsługiwać teczki, czy nie mogę po prostu sobie zrobić struktury jakichś katalogów, w których podzielę sobie, nie wiem, jakąś część dysku na katalogi, podkatalogi, opiszę, który to jest pracownik, jaka to jest część. Czy widzisz, że w ogóle jest taka szansa, oczywiście w kontekście tych podstaw prawnych, czy, czy, tak, czy skatalogowanie dokumentów zeskanowanych to jest wystarczająco dużo, żeby uważać to za teczkę elektroniczną?
Generalnie to nie. Rzeczywiście jest rozporządzenie na ten temat. To jest rozporządzenie w sprawie dokumentacji pracowniczej i ono przewiduje różnego rodzaju wymaga, wymagania, które wiążą się z tym, aby taką dokumentację pracowniczą w formie elektronicznej prowadzić.
Mhm.
I szczerze powiedziawszy, mam wątpliwości, czy ktoś tak roboczo byłby w stanie wszystkie te wymagania spełnić.
Mhm.
Że raczej jest potrzebny do tego system. System, który będzie te elementy wynikające z rozporządzenia zawierał. Oczywiście może nie można wykluczyć, że ktoś jakimś sposobem tak sobie zorganizuje prowadzenie tej dokumentacji pracowniczej w formie elektronicznej bez osobnego oprogramowania, aby te wszystkie wymagania z rozporządzenia spełniać. Natomiast no, może to być trudne i na ten moment y, trudno jest mi, y, na, na pewno nie znam żadnego takiego przykładu z praktyki, aby ktoś się rzeczywiście podjął takiego zadania.
Mhm.
A system jest potrzebny o tyle, że te wymagania wynikające z rozporządzenia, one określają kilka takich podstawowych elementów związanych przede wszystkim z uporządkowaniem tej dokumentacji,
Mhm.
po drugie z zabezpieczeniem tej dokumentacji, po trzecie z dostępnością tej dokumentacji dla osób, które są upoważnione do jej dostępu i po trzecie,
A to już po czwarte będzie nawet.
a to już będzie po czwarte nawet rzeczywiście, po, po czwarte wymagania związane z metadanymi samych dokumentów, które są gromadzone w formie, w formie dokumentacji, w formie elektronicznej jako dokumentacja pracownicza.
Tak? Mhm.
Więc bez systemu trudno, moim zdaniem, byłoby te wymagania co do zasady spełnić.
Mhm. To chciałam się jeszcze zatrzymać na tym temacie metadanych, bo to wydaje się taki, taka zagwozdka technologiczna, więc warto też naszym słuchaczom to wyjaśnić, bo metadane to jest, no, być może nazwa jest taka bardziej egzotyczna, nieużywana na co dzień w H R-ach, natomiast temat nie jest taki trudny, bo to są po prostu dane z pewnymi informacjami, które opisują dokumenty, tak? No to nie jest nic magicznego, po prostu zestaw informacji, które opisują dokumenty, żeby w jakiś szybki sposób, bez czytania całego dokumentu stwierdzić, co to jest. Więc nie jest to rocket science, natomiast chciałam się Ciebie zapytać, czy prawo tutaj narzuca pewien katalog takich metadanych, no bo oczywiście pierwsze co to się narzuca, że powinno być wiadomo, do którego pracownika należy dany dokument, tak? Którego to jest, której to osoby jest umowa o pracę, czy, czy świadectwo pracy, czy jakikolwiek inny dokument w teczkach. Natomiast pytanie, czy mamy taki ścisły katalog tych informacji, które powinniśmy podać przy dokumencie.
Tak, rzeczywiście jakby samo pojęcie metadanych, ono brzmi bardzo specjalistycznie, technicznie, wręcz tak jak powiedziałaś, magicznie. Natomiast fakt jest taki, że metadane to są po prostu dane o danych. Tak przynajmniej ja to rozumiem na mój, na, mo-, na moje rozumienie nie techniczne, moje rozumienie prawnika.
Mhm.
Dane o danych, czyli dane mówiące o tym, jakie parametry ma określona, określony dokument w systemie. Z czego to wynika? Ja sobie to tłumaczę w ten sposób, że jeżeli jest dokumentacja pracownicza w formie papierowej, czyli jeżeli jest dokument papierowy, to jeżeli ktoś przegląda dokumenty papierowe, to widzi na dokumencie od razu, czego on dotyczy. I on nie potrzebuje jakiegoś oznaczenia.
że ten dokument dotyczy takiego i takiego zagadnienia, bo to wynika bezpośrednio z jego treści. Jeżeli natomiast chodzi o dokumenty elektroniczne, no to takiej łatwości już wtedy nie ma. Widząc pliki, nie wiemy, co jest w pliku do czasu, aż go nie otworzymy. A więc przeglądanie dokumentów w formie elektronicznej jest dużo bardziej takie czasochłonne z tego punktu widzenia. No i metadana ma nam opisywać z poziomu samego pliku, co się w tym pliku znajduje. I rzeczywiście rozporządzenie określa ten katalog tych informacji, które powinny być co najmniej zapisane w tych metadanych. One powinny być zapisane w odrębnym pliku X M L. Tych danych jest dziewięć różnych rodzajów.
Mhm.
No i one rzeczywiście muszą być. To jest wymóg ustawowy, czy to jest wymóg prawny, może nie ustawowy, bo on wynika z rozporządzenia, ale jest to na pewno wymóg prawny, który, który trzeba spełnić. Ten wymóg z jednej strony ma, tak jak powiedziałem, upraszczać samą strukturę tych danych po to, żeby móc rozpoznawać, co jest w poszczególnych plikach bez konieczności wchodzenia do środka, ale po drugie też jest ważny z punktu widzenia tak zwanej interoperacyjności, czyli możliwości przenoszenia danych pomiędzy różnymi systemami. Chodzi o to, że wszystkie dane gromadzone w formie dokumentacji pracowniczych w dowolnych systemach powinny mieć możliwość przenoszenia ich do innych systemów. E, Dlatego ta struktura, czy jakby ten, nie struktura, ale ta budowa tych danych, ona jest ustandaryzowana po to, żeby e, jeżeli pracownik jest zatrudniony u określonego pracodawcy i tam ma dokumentację pracowniczą w formie elektronicznej, żeby mógł bez problemu tą dokumentację pobrać i na przykład przedstawić gdzieś indziej, przenieść do innego systemu i po prostu używać jej, niekoniecznie mając ten sam system, który ma, miał jego pracodawca. Jeżeli by tego ujednolicenia nie było, no to mógłby być z tym problem. To znaczy, że dane z jednego systemu mogłyby być nieodczytywane w innym systemie, albo mogłyby być odczytywane, ale na przykład nieuporządkowane w tym innym systemie. No i no, to by rodziło dużo różnych praktycznych komplikacji i utrudnień dla takiego pracownika.
Mhm. Tutaj dotknąłeś takiego tematu e, kopii dokumentacji, tak? Czy to będzie, tak jak powiedziałeś, że pracownik potrzebuje m, taką kopię swojej dokumentacji elektronicznej, czy z jakichś innych przyczyn będziemy przenosić do innego systemu.
Więc fajnie by to było mieć no, w, standard, w standardowej formie, ale powiedz mi, czy to jest tak, że jak pracownik zwróci się do pracodawcy o kopię takiej dokumentacji elektronicznej, to zawsze musi ją dostać w postaci elektronicznej, czy to zawsze dostanę jako pracownik w postaci, nie wiem, zgranych plików z opisanymi metadanymi, czy jest jakaś inna możliwość?
Zasadniczo <laughs> wydaje się ją w postaci elektronicznej, w takiej postaci, jakiej ona jest. Natomiast zawsze też można dokument elektroniczny przenieść na formie, na formę papierową.
Mhm.
I taka, można powiedzieć, proces odwrotny do digitalizacji także może następować. Może więc być tak, że jeżeli pracownik potrzebuje dokument, który u pracodawcy ma formę elektroniczną w formie papierowej, pracodawca może ten dokument wydrukować, podpisać ten wydruk, no i wtedy ten dokument ma już postać papierową i on w takiej formie może także być wydany pracownikowi, no co niejednokrotnie może być dla pracownika o wiele bardziej praktyczne niż pobieranie jakiegoś pliku.
Mhm.
Szczególnie jeżeli dokument trzeba, trzeba gdzieś okazać w jakiejś instytucji czy, czy gdziekolwiek indziej, chociażby świadectwo pracy, żeby pokazać u nowego pracodawcy czy w jakimś innym miejscu, no to zapewne większość ludzi wolałoby dostać je w formie papierowej niż jako plik do, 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 do wgrania przez nowego pracodawcę w jakimś innym, czy do otwarcia przez pracodawcę na swoim komputerze, więc może to być może taka dokumentacja, która jest prowadzona w formie elektronicznej, nie wyklucza oczywiście tego, żeby ją wydawać w formie papierowej i tak generalnie co do zasady się dzieje, bo, bo pracownicy raczej tak wolą otrzymywać dokumenty niż jako pliki.
Mhm. To prawda. Mhm. To prawda, to prawda.
Chociaż pliki też się zdarzają, bo z kolei wydać plik jest też prościej niż wydać dokument w formie papierowej.
Mhm.
Po dokument papierowy ktoś musi przyjść. Ewentualnie trzeba go wysłać pocztą albo jakimś kurierem, a plik z kolei można przesłać elektronicznie, więc jeżeli z kolei pracownik będzie potrzebował dokument szybciej, no to zapewne ta forma elektroniczna będzie dla niego bardziej atrakcyjna, no bo będzie mógł otrzymać ten dokument od ręki w zasadzie, nie czekając na, na, ten, na, ten, na tą wersję papierową.
Mhm. Mhm. No to jest ciekawe zagadnienie. Ja myślę, że w tych teczkach elektronicznych jeszcze trochę tajemnic się kryje, dlatego że mamy, nie wiem, od dwóch, trzech lat możliwość prowadzenia akt elektronicznych.
Od dwa tysiące dziewiętnastego, czyli to są trzy lata.
Mhm.
E, trzy lata, no i rzeczywiście te trzy lata już na tyle zmieniły rzeczywistość, że coraz rzadziej się spotykamy z tymi aktami w formie papierowej.
Mhm.
Było to po prostu uciążliwe.
Mhm.
Było to uciążliwe, dodatkowo jeszcze kwestia pandemii też troszkę zmieniła. Wiele firm było na lockdownach, także działy kadrowe były na lockdownach.
Więc y, łatwiej było im wtedy też przechodzić na dokumentację elektroniczną, no dlatego, że można było ją robić z domu. Ważny był tylko dostęp do systemu, w którym ta dokumentacja pracownicza była prowadzona zabezpie- i zabezpieczenie tego dostępu, tak? No bo to jest, to było ewentualnie większe ryzyko, jakie się wiązało z tym, że ktoś spoza biura, spoza domeny pracodawcy łączył się do systemu kadrowo-płacowego i do zgromadzonych tam akt pracowniczych. Natomiast no te, aktualnie te narzędzia do, do zdalnego łączenia się są już tak zaawansowane, jest ich tak dużo, że, że to jest też kwestia dosyć łatwo rozwiązywalna, aby, aby połączenie spoza miejsca pracy do systemu było po prostu bezpieczne.
Ja myślę, że tym optymistycznym akcentem zakończymy dzisiejszą rozmowę, bo podcast ma swoje wymogi, też dajemy jakąś dawkę wiedzy naszym słuchaczom. Bardzo Ci dziękuję, Karol, za dzisiejsze spotkanie.
Dziękuję bardzo. Polecam się na przyszłość. Chętnie, chętnie porozmawiam na jeszcze inne tematy także w tym, w tym obszarze. Dziękuję bardzo.
Serdecznie zapraszam do słuchania pozostałych odcinków z serii poświęconej digitalizacji w działach H R. Do usłyszenia.